No siemka.
See you next year. Or not. <laughs>
Ostatnio rozmawialiśmy o dziedzinie i zbiorze wartości, więc dzisiaj pogadamy o kolejnych własnościach funkcji. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić subka. No dobrze, to czym jest miejsce zerowe? Jest to taki argument, czyli wartość x, dla którego funkcja przyjmuje wartość zero. Spójrzmy na wykres. Funkcja ta ma aż trzy miejsca zerowe. Dla x równego minus cztery, zero i trzy. No dobra. To było łatwe, więc porozmawiajmy jeszcze o punktach wspólnych z osiami układów współrzędnych. Spójrzmy na wykres funkcji. Możemy zauważyć, że funkcja przecina oś x w tym punkcie i oś y tutaj. Te punkty nazywamy punktami O X i O Y. Mają one charakterystyczne współrzędne. Punkt O X ma zawsze współrzędną x równą miejscu zerowemu, ale co ważne, jego współrzędna y zawsze wynosi zero. Natomiast punkt O Y ma współrzędną x-ową zawsze równą zero i y równą wartości, jakiej funkcja przyjmuje dla x równego zero. No dobrze, to skoro wiemy już co i jak, to teraz zastosujmy to w praktyce. Mamy podany wykres funkcji i musimy podać jej miejsca zerowe i współrzędne punktów przecięcia z osiami układów współrzędnych. Zacznijmy od miejsc zerowych. Możemy zauważyć dwa takie punkty, gdzie funkcja jest na wysokości zera, zatem miejscami zerowymi na pewno są liczby minus cztery i minus jeden. To teraz punkty O X. No tutaj sprawa jest prosta, bo mamy już miejsca zerowe, więc już wiemy, że będziemy mieli dwa takie punkty, tylko tym razem podajemy współrzędne tych dwóch punktów, czyli współrzędne x-owe będą odpowiadały miejscom zerowym, a y-owe będą równe zero. Na koniec został nam punkt O Y, więc patrzymy, gdzie ta funkcja przecina oś Y i widzimy jeden taki punkt. On będzie miał współrzędne zero i jeden. To by było na dzisiaj tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.